Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w długo oczekiwanym filmie odnośnie zestawów Szopen's Shrimps Caridina i Szopen's Shrimps Neocaridina. Zacznijmy, słuchajcie, po kolei. Słowo wstępu dosłownie dwie minutki. Ja, jak już obiecałem, we wszystkim Wam pomogę. Czyli dzisiaj Wam pokażę zestawy, jak będą wyglądały. W opisie na dole pod filmem macie link do sklepu Trzmiel, gdzie możecie sobie wejść i zobaczyć cenę poszczególnych zestawów. Więc tutaj na filmie teraz mówiąc, nie będę Wam komunikował, ile co kosztuje. Wszystko macie w linku pod spodem. Zestawy, słuchajcie, będą w dwóch rodzajach szkła. Będzie Mitoya Opti i Mitoya Glass. Mamy dwa wersje. Po mojej, po mojej lewej stronie jest Mitoya Opti, tutaj jest Mitoya Glass. Obydwa zestawy będą w takich samych rozmiarach, czyli trzydzieści pięć na trzydzieści pięć na trzydzieści pięć. E, oczywiście e, można by się pokusić o ciut mniejsze lub ciut większe zbiorniki, ale ja chciałem, żeby to było takie, takie moje, e, takie zestawy, które ja gdybym pierwsze krewetkarium zakładał, to właśnie bym chciał dostać takie krewetkarium, czy mieć w domu takie, e, takie krewetkarium. Więc mamy Opti, mamy e, normalne szkło e, float, dwa rodzaje, dwa rodzaje jakości, jakości szkła. I teraz zaczniemy od zestawu Neocaridina. Zestaw Neocaridina. Na moich filmach wiele razy Wam pokazywałem, jak zakładam zbiorniki dla krewetek Neocaridina. I tak samo z tymi zestawami, czy to Neocaridina, czy Caridina. Ja Wam wszystko, moi drodzy, krok po kroku pokażę. Nagram Wam osobny film z zakładania dokładnie tego zbiornika na tych produktach dla Neocaridiny i pokażę Wam tak samo, jak założyć zbiornik na tych produktach dla krewetek Caridina. Więc zacznijmy sobie od zestawu Neocaridina, czyli macie do wyboru Opti Float, jedna wielkość zbiornika. I teraz, moi drodzy, co wchodzi w zestaw Neocaridina? Oczywiście żwirek. Zawsze na moich filmach polecałem piasek kwarcowy barwiony, czarny. Pokazywałem Wam go wiele razy, wiele razy go używałem. Nie brudzi wody, nie barwi wody, jest naprawdę rewelacyjnym piaskiem. I do takiego, do takiej kostki ja proponuję dwa takie dwukilogramowe worki piaska kwarcowego, piaska kwarcowego czarnego. To będzie, słuchajcie, coś takiego.
To jeżeli, jeżeli chodzi o podłoże. I to macie i w jednym, i w drugim szkle. Ja będę pokazywał, po prostu będę wkładał do jednego zbiornika, żebyśmy mieli po prostu orientację, że teraz mówimy o neocaridinie. Więc podłoże, piasek kwarcowy barwiony na czarno. Bakterie, które wsypujemy, bakterie, które wsypujemy pod podłoże, czy wsypujemy w ogólne, ogólnie do słupa wody, to są bakterie z firmy Qualdrop, ulubione moje bakterie, gdzie powtarzałem wielokrotnie, że to są naprawdę rewelacyjne bakterie Bionitro. Bionitro, więc Bionitro także w zestawie Neocaridina się znajduje. Jeżeli, jeżeli chodzi o filterek. Filterek, słuchajcie, Pad Mini. Filterek Pad Mini z firmy Aquael. I tutaj w zestawie mamy malutką gąbkę, więc ja proponuję do tego zestawu Pata Mini dołożyć dużą gąbkę, dosyć drobną, szarą, okrągłą, którą sobie montujemy na ten filterek i to będzie nasza filtracja w zestawie Neocaridina. Dodatkowo e, grzałeczka. Grzałeczka z, z firmy Aquael Ultra Heater pięćdziesięciowatowa. Dlaczego grzałka, moi mili? Grzałka jest e, potrzebna i ja tą grzałkę chcę dodać do zestawu. W różnych pomieszczeniach mamy różną e, temperaturę. Krewetki fajnie się czują, jeżeli ta, ta temperatura jest w granicach dwudziestu dwóch stopni, tak mniej więcej, więc ja odgórnie dołożę do takiego zestawu grzałkę Aquaela pięćdziesięciowatową, żeby ta grzałka była w tym akwarium dla pewności, dla bezpieczeństwa i trzymała stałą temperaturę, bo wtedy krewetki naprawdę dobrze się w takim zbiorniku y, czują. Kolejną rzeczą bardzo ważną przy krewetkach Neocaridina, gdzie lejemy wodę z kranu, bo ten zbiornik będę zakładał na wodzie z kranu, jest, słuchajcie, y, Prime z firmy Seachem i Prime z firmy Seachem też mała buteleczka w zupełności wystarczy. Produkt Prime jest bardzo wydajny, więc tutaj nie musimy mieć dużych butli, szczególnie jeżeli nasz zbiornik jest nie za wielki, więc Prime Seachema także ląduje w tym zestawie. Dodatkowo do każdego zbiornika będzie dokładany korzonek, korzonek mangrowca. Kształty tych korzonków są różne, ale mniej więcej to jest taka wielkość tego korzonka. Chciałem, żeby to nie był duży korzonek. Nie chcę robić w tych zbiornikach aranżacji, bo ja takich jakby aranżacji u siebie w zbiornikach nie robię. A to ma być jakby zbiornik, który wy dostaniecie ode mnie, tak jak ja bym to zrobił, tak jak ja bym to przyszykował. Dlatego kawałek korzonka mangrowca będzie, słuchajcie, w tym zbiorniku w jednym miejscu. Gdzie sobie to usadowicie, to już będzie wasza, wasza wola. Korzonek mangrowca, do tego, słuchajcie, mech. Do tego będzie mech. Mech będzie też w zestawie. Będzie taka ilość tego mchu, żeby nam w zupełności wystarczyła, żeby obsadzić ten korzonek mangrowca. Mech będzie, słuchajcie, wysyłany, wysył, wysyłany randomowo, czyli y, może to być peacock, może to być Christmas moss, może to być Java, różne, różne, słuchajcie, mchy, więc tutaj no, Nie będzie jakby w zestawie jednego konkretnego mchu, tylko mech będzie po prostu wysyłany randomowo, ale ja też u siebie po prostu mam różnego rodzaju mchy i też bym chciał, żeby po prostu to, to było, żeby ogólnie był mech w zbiorniku, ale niekoniecznie jakiś jedyny konkretny. Więc będzie, słuchajcie, pudełeczko, pudełeczko z, z mchem i oczywiście, żeby Wam pójść już naprawdę tak, żebyście mieli wszystko, wszystko, to w zestawie będzie także klej żelowy, nie taki płynny, mocno cieknący, tylko żelowy, za którego pomocą bezproblemowo sobie przykleicie ten mech do korzonka. Więc taki klej też będzie, słuchajcie, w tym, w tym zestawie. Oczywiście jeszcze światełko. Światełko, żeby, mi zależało, żeby zestaw Neocaridina, i zaraz zobaczycie, będą dwa różne zestawy zestawów Caridina. Chciałbym, żeby to było i tańsza wersja, i droższa wersja, żeby każdy mógł sobie zdecydować, co chce wybrać. Dlatego mamy szkło Opti i szkło zwykłe. I tak samo tutaj w zestawie Neocaridina dodaję, słuchajcie, lampkę, która w zupełności na taki zbiornik wystarczy i się sprawdzi. Jest to Jeneka model D siedem. Jeneka model D siedem w zupełności idealnie wystarczy na pokrycie tutaj tego, tego zbiornika. Jeszcze dostajecie próbki trzech pokarmów z firmy Qualdrop. Trzech produktów, będzie Vital, będzie Breed i będzie Algae. Trzy takie próbki dwugramowe też na start macie, słuchajcie, w tym, w tym zestawie. Więc tak będzie wyglądał zestaw, jeżeli chodzi o zestaw Neocaridina. Dwa rodzaje szkieł i to, co ja tutaj pokazałem, to będzie po prostu w jednym, w jednym takim zestawie, w zależności tylko jakie szkło wybierzecie. Teraz słuchajcie, przyszła pora na to, co tygryski lubią troszkę bardziej, czyli zestaw Caridina. Zestaw Caridina, tak samo dwa takie szkła, o których mówiłem na początku, takie same wymiary, tylko zestawy Caridina postanowiłem rozdzielić na dwie wersje. Caridina Low i Caridina High. Tak, żeby każdy miał wybór w zależności od finansów i e, jakimi fundusza, funduszami dysponujecie. I teraz zacznijmy od podłoża. Jak pewnie możecie się domyśleć, moim ulubionym podłożem od jakiegoś czasu, na którym, którym się rewelacyjnie sprawdza, z którego jestem bardzo zadowolony, jest oczywiście, jest oczywiście podłoże Master Soil. Master Soil tutaj wybrałem wersję normal. Wersję normal podłoża Master Soil i trzy litry w zupełności wystarczy. Jak wiecie, ja u siebie w zbiornikach nie robię bardzo dużych warstw podłoża. trzy litry wystarczy na taki zbiornik, jaki tutaj mamy, więc podłoże Master Soil. Jeżeli chodzi o bakterie, no to oczywiście nie może być tutaj nic innego jak bakterie z Qualdropu Bionitro. Także bakterie z Qualdropu Bionitro będą w tym zestawie. Dodatkowo do tego zestawu mówimy o zestawie Caridina Low, czyli tym takim e, tańszym zestawie pod caridiny. Oprócz tego mamy oczywiście mineralizator. Tutaj wybrałem Qualdrop G H plus L C Shrimp, wersję tą stu dwudziestopęciomililitrową. Wydaje mi się, że w zupełności, w zupełności wystarczy, żeby sobie wystartować zbiornik, zrobić kilka, nawet kilkanaście podmian, więc w zupełności nam wersja L C stu dwudziestopęciomililitrowa wystarczy. Więc to będzie, słuchajcie, to jeżeli chodzi o filtrację. Jeżeli chodzi o filtrację w tym, w tym zbiorniku, to tutaj także postawiłem na głowiczkę Pata Mini. Dodatkowo duża, drobna gąbka szara, którą sobie zamontujecie na, na głowiczkę. Wszystko będziemy robić razem, więc jeżeli zakupicie już taki zestaw, to od razu tego samego dnia na moim kanale będzie, jak takie zestawy zakładać i jak przyjedziecie do domu z takim zestawem, to już będziecie wszystko wiedzieć co i jak. Odpalicie sobie filmik i razem ze mną krok po kroku założycie taki właśnie zbiorniczek. Więc pad mini i gąbka to jest jako, jako filtracja w tym, w tym zestawie. Powtarzam, Caridina Low. Światełko tutaj też się nic nie zmieni. Jeżeli chodzi o światełko, także będzie Jeneka D siedem. Jeneka D siedem, takie światło będzie w tym zbiorniczku w wersji, wersji low, więc ja sobie Jenekę tutaj postawię. Oczywiście grzałeczka Aqua L pięćdziesięciowatowa. Grzałka fajnie jak jest, fajnie jak jest, lepiej żeby była, niż żeby jej nie było. Różne rzeczy się zdarzają, więc to jest nasze pierwsze krewetkarium. Chcemy zrobić je najlepiej jak potrafimy i dlatego proponuję, żeby grzałka w tym zestawie była. Dodatkowo oczywiście korzonek, korzonek mangrowca, randomowo wybierane do wysyłki mech. Oczywiście klej w żelu, żeby ten mech sobie w łatwy sposób przykleić do korzonka. Będzie także, słuchajcie, w tym zestawie. Dodatkowo dodajemy duże opakowanie produktu Brit z firmy Qualdrop, duże trzydziestogramowe opakowanie, produkt Brit. Dodatkowo Rich One, mniejsze opakowanie dziesięciogramowe produktu Rich One z firmy Qualdrop. Tutaj też idealnie przy caridinach się sprawdza. Bar-, bardzo lubię, polecam serdecznie stosować przy podmianach. Co jakiś czas do słupa wody troszeczkę wsypać. Ja używam przy starcie zbiornika i przy podmianach. Dodatkowo mała saszetka Pico New Bor, pokarm dla maluszków, dla małych, dla małych krewetek, więc też tutaj leci w tym zestawie. Oczywiście wy, kupując zestaw, jeżeli stwierdzicie, że chcecie na przykład e, jeszcze jakiś dodatkowy pokarm sobie zakupić, czy chcecie, nie wiem, no, większą gąbkę sobie dokupić i tak dalej, to oczywiście na sklepie Trzmiel wszystko możecie jakby do jednego koszyka dodać i my to wszystko Wam wyślemy, ale zestaw, podstawowy zestaw, jaki będzie, jeżeli klikniecie Szopen's Shrimps Caridina Low, to firma Trzmiel wyśle Wam taki właśnie zestaw, tylko w zależności od tego, czy będzie Opti, czy, czy będzie zwykłe szkło. Więc Pico Newborn też, słuchajcie, jest w tym zestawie. I teraz mam dla Was taką informację, że dodatkowo w polecanych, jeżeli zabieracie się za caridiny, potrzebna jest Wam koniecznie woda z odwróconej osmozy, woda R O. Nie chciałem, słuchajcie, Was y, przymuszać od razu, żebyście kupili taki filtr y, R O, ale taki filtr R O jest Wam niezbędny, chociaż drugą opcją jest taka, że możecie sobie zakupić samą wodę R O. Pójść do sklepu akwarystycznego, zakupić sobie wodę R O. Możecie sobie taką wodę R O wziąć od swojego znajomego gdzieś, który ma już krewetki, więc nie chciałem obligatoryjnie do zestawów dokładać filtr odwróconej osmozy, ale pod każdym linkiem, w momencie kiedy klik-, klikniecie na przykład na Caridina Low, to Wam wyskoczy, się, wyskoczy informacja, że niezbędny jest konduktometr, czyli to, co sobie mierzymy przewodność, przewodność wody, więc konduktometr powinniście mieć. Też konduktometra nie dawałem obligatoryjnie do zbiornika, bo a nuż może macie konduktometr, może gdzieś już kupiliście konduktometr, może będziecie chcieli sobie mierzyć na przykład tylko G H za pomocą testów kropelkowych, więc też nie chciałem y, przymuszać Was jakby do tego, żeby był konduktometr obligatoryjnie w zestawie, dlatego y, to macie w polecanych, czyli jak wejdziecie na zbiornik Caridina Low, to Trzmiel radzi Wam poleci, żebyście pamiętali o konduktometrze i pamiętali o filtrze R O, więc filtr R O mieć powinniście, albo wodę ogólnie z odwróconej osmozy, ale to nie jest jakby częścią zestawu, więc chciałem Wam tylko pokazać, że takie coś warto dokupić, bo do Caridin woda z odwróconej osmozy jest, słuchajcie, niezbędna, więc musimy mieć wodę z odwróconej osmozy i później ją mineralizujemy tym minerałem, który pokazałem. I tak, słuchajcie, wygląda zestaw, jeżeli chodzi o Caridina Low. Caridina Low, taki oto zestawik, a teraz pokażę Wam najbardziej wypasiony zestaw, e, jaki będzie, czyli Caridina, czyli mamy te same szkła Opti i szkło zwykłe. Dodatkowo, słuchajcie, o czym nie wspomniałem na początku, do każdego zestawu będzie coś ekstra, coś, co dostaniecie ode mnie, od Szopen's Shrimps, czy to będzie naklejka, czy to będzie przypinka, czy to będzie kubek, e, czy to będzie e, jakby takie zdjęcie Szopen's Shrimps z dedykacją, z pozdrowieniami, z podpisem e, ode mnie prosto dla Was.
To się, słuchajcie, takie elementy znajdą się także w tych zestawach. I teraz, słuchajcie, przechodzimy do najbardziej wypasionego zestawu, jeżeli chodzi o caridiny. Zbiorniki pozostają bez zmian. Podłoże zostaje, słuchajcie, także bez zmian, czyli mamy trzylitrowe podłoże Master Soil. Oczywiście bakterie też nieustannie moje, moje ulubione, więc tutaj też nie mogło tych bakterii, słuchajcie, zabraknąć. Będą to oczywiście bakterie Bionitro od Qualdropu, więc bakterie petarda jak najbardziej, jak najbardziej tak. Kolejną rzeczą, która znajduje się w tym zestawie, to oczywiście filterek. I tutaj jest olbrzymia zmiana pomiędzy zestawem Caridina Low, w tym, słuchajcie, najbardziej wypasionym zestawie. I w tym, słuchajcie, zestawie Caridina będzie filterek kaskadowy Versamax trójeczka od firmy Aquael. Dodatkowo, słuchajcie, na wlot, bo to jest niezmiernie ważne, będzie gąbka, którą będziemy zakładali na wlot filtra kaskadowego, żeby nam nie powciągało naszych, naszych krewetek. Więc będzie, słuchajcie, gąbka, co jest bardzo istotne i bardzo potrzebne. Oczywiście w tym zestawie nie może zabraknąć także grzałki Ultra Heater pięćdziesięciowatowa z firmy Aquael. Oczywiście standardowy zestaw korzonek mangrowca. Mówię, ko- korzonki są o różnych kształtach, ale mniej więcej to jest taka wielkość tego korzonka. Dodatkowo mech randomowo wybierany i oczywiście klej do przyklejenia tego mchu do korzonka. To będzie także w tym, w tym zestawie. Także już widzicie, największą różnicą jest filtracja. Oczywiście, żeby tą filtrację, która się znajduje tutaj, wzbogacić, będzie dwieście pięćdziesiąt mililitrów Prime Pour z firmy Qualdrop. To będziemy sobie wsypywali do tego filtra kaskadowego. I oczywiście plus gąbka, która także w filtrze kaskadowym się znajduje. To będzie nasza, nasza filtracja w tym, w tym zbiorniku. Dodatkowo, słuchajcie, mineralizator. Mineralizator oczywiście także z Qualdropu, który używam, G H plus L C Shrimp, pojemnik już ten większy, pięćset mililitrowy, więc tutaj też będzie fajny mineralizator. Mówię, to jest zestaw, jaki ja bym chciał sobie przyszykować, jaki ja bym zrobił i pokazuję Wam te rzeczy, których ja używam na co dzień u siebie w krewetkariach. To jest, to była totalnie moja wolna ręka, moja decyzja, żeby tak to wyglądało, te zestawy, dlatego te, to wszystko, co ja pokazuję od lat u siebie, u siebie na filmach, teraz znajduje się w tych zestawach. Więc G H plus L C Shrimp pięćset mililitrów, Będzie także jako mineralizator w tym zestawie. Dodatkowo Rich One w wersji low mieliśmy dziesięć gram, w wersji high mamy opakowanie trzydziestogramowe produktu Rich One. I teraz też bardzo ważna zmiana, jeżeli chodzi o oświetlenie. W poprzednich wersjach mieliśmy Jenekę D siedem, w wersji High Caridina będzie to oświetlenie L E D Slim Duo dziesięciowatowe z firmy AquaL. Więc takie światełko, słuchajcie, będzie w tym zestawie. Tutaj jest, to jest wersja Duo, czyli mamy światełko Sunny i światełko Plant. Idealne naprawdę petarda światło, jeżeli chodzi o doświetlenie krewetek, jeżeli chodzi o wzrost roślin i mchów w tak niewielkim zbiorniku, naprawdę świetnie się sprawdzi. Więc L E D Slim Duo dziesięciowatowe ląduje tutaj w tym zestawie. I teraz kilka, kilka dodatków jeszcze, które będą też w komplecie w tym zestawie. Najpierw pokarmy. Oczywiście z Qualdropu Brit, to jest trzydziestogramowe oryginalne opakowanie. Kolejnym jest Vital, też trzydziestogramowe opakowanie. Kolejnym jest Algae, też trzydziestogramowe opakowanie. I tutaj jeszcze dla maluszków będzie, nie wiem czy mi tak, o, będzie pokarm, pokarm Pi. Jeżeli to jest zestaw bardziej wypasiony, to proponuję do tego zestawu jeszcze P S B Bakter. To są bakterie, które ja bym używał przy podmianach wody. Można używać na zmianę z Bionitro, P S B Bakter jak najbardziej tak. I słuchajcie, dodatek jeszcze jeden do naszego zbiornika, sześćdziesięciogramowe opakowanie Montmorillonit Super Powder. Fajny produkt, pomaga bardzo, jeżeli chodzi o wylinki u krewetek Caridina. Ja Wam to jeszcze wszystko, słuchajcie, będę opisywał przy zakładaniu zbiornika. Wszystko Wam opiszę, wszystko Wam powiem, dlaczego to służy, dlaczego to, a dlaczego nie coś innego. Wszystko, słuchajcie, będziecie mieli przygotowane jak na tacy. I oczywiście, tak samo jak w zestawie Caridina Low, tak i w tym zestawie naj, najbardziej wypasionym, jeżeli chodzi o Caridinę. Nie chcę dokładać, słuchajcie, z automatu filtra odwróconej osmozy, bo mówię, ktoś może nie mieć możliwości podłączenia takiego filtra, ktoś będzie miał trudności z podłączeniem takiego filtra, ktoś może już ma taki filtr w domu, więc to filtr odwróconej osmozy i konduktometr. I to będzie, słuchajcie, jako opcja osobno do dokupienia Na stronie sklepu Trzmiel w polecanych Wam wyskoczy, że warto zaopatrzyć się w konduktometr, jeżeli nie masz, i warto zaopatrzyć się w filtr odwróconej osmozy, co jest niezbędnym e, urządzeniem przy e, krewetkach Caridina. No chyba że mówię, że macie taki filtr, albo macie skąd załatwić sobie wodę R O, to będzie też super, jeżeli wodę R O będziecie mieli albo od znajomego, albo pójdziecie do sklepu zoologicznego i sobie taką wodę R O kupicie. Średnio za litr wody R O sklepy biorą złotówkę, złoty pięćdziesiąt. Więc jeżeli robimy podmianę wody na taki zbiornik, powiedzmy te dziesięć procent, czyli potrzebne nam raptem trzy litry, trzy, trzy i pół litra wody, więc śmiało możecie pójść do sklepu akwarystycznego, zoologicznego i sobie taką wodę R O zakupić. Ale mówię, opcja do dokupienia, cały zestaw odwróconej osmozy jak najbardziej będzie też na stronie, na stronie Trzmiela. I to by, słuchajcie, chyba było na tyle. Tak się prezentują e, zestawy Neocaridina, Caridina Low i Caridina High. Mam nadzieję, że spełniłem Wasze oczekiwania. Mówię, ceny, linki do tych zestawów macie w opisie pod filmem. Do każdego z tych zestawów będą dołożone jakieś gratisy z moim logo, czy z moją adnotacją, z moim podpisem. Do zestawów, jakie, jakie zakupicie, takie gratisy będą, będą wrzucone. I żeby to było coś wyjątkowego, żebyście wiedzieli, że te zestawy to są zestawy nie pierwsze lepsze, tylko to są zestawy specjalnie przygotowane przeze mnie dla Was i razem ze mną, mam nadzieję, je założycie. Słuchajcie, i teraz mam coś dla prawdziwych koneserów na zakończenie, już totalnie na zakończenie, tak żebyście, tak żeby osoby, które nie mają na przykład gdzie postawić takiej kostki, nie mają jakiegoś ładnego miejsca w domu, gdzie taką kostkę można by wyeksponować, to proponujemy także, słuchajcie, szafki. Proponujemy także szafki przystosowane właśnie pod te zbiorniczki trzydzieści pięć centymetrów. Szafka koloru białego i szafka koloru czarnego. To jest totalny ekskluzyw. Będziecie mieli pod osobnym, pod osobnym linkiem, będziecie mieli możliwość jakby nabycia takiego zestawu z taką szafką. Oczywiście szafki wykonane są bardzo ładnie, bardzo estetycznie. W środku, słuchajcie, takiej szafki macie osobną, osobną półeczkę. Tak samo nóżki od spodu są regulowane. Możecie sobie dokładnie wyregulować e, nóżki w tych szafkach, żeby to wszystko było ładne i, e, i stabilne. I oczywiście, oczywiście, co jest totalną podstawą, czego nie powiedziałem na początku już przy neocaridinach, do każdego zestawu, słuchajcie, dokładamy także matę. Dokładamy także matę pod zbiorniczek, żeby te wasze zbiorniki ładnie, stabilnie stały na waszych biurkach, na waszych szafkach, czy na takich właśnie ładnych kolumnach, jak tutaj widzicie.
Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć, cześć.